Jeśli chodzi o ten sezon, to na pewno był jednym z cięższych, chyba nie tylko dla mnie, ale również dla całego zespołu, dla całej ligi, dla całej polskiej piłki ręcznej, bo wiemy, w jakich czasach jesteśmy i na pewno te pierwsze 6 miesięcy do grudnia było bardzo ciężkie pod tym względem, że mecze zostały odwoływane na dzień, na dwa, a czasami nawet w dniu meczu się dowiedzieliśmy, że tego meczu jednak nie ma, że nie wyjeżdżamy i to było bardzo ciężkie pod kątem jakby przygotowania fizycznego, a także pod kątem przygotowania głowy, tak, do tego meczu, bo cały tydzień przygotowujemy się, analizujemy, przygotowujemy się, a potem okazuje się, że go nie ma i te emocje nie mają ujścia. I trzeba by było gdzieś je w sobie kumulować i następny treningu siebie wyrzucić. To było bardzo ciężkie. Dobrze, że ta druga część sezonu, czyli od stycznia, no graliśmy cały czas, nie było żadnych meczy przekładanych. Wiadomo, były przekładane ze względu, że drużyny inne grały w europejskich pucharach, ale nie były przekładane ze względu na pandemię. Ale jeśli chodzi o już tak stricte sportowo, no to na pewno sezon bardzo udany, bo mamy to, co sobie założyliśmy przed sezonem, czyli medal. Na pewno gdzieś tam w czasie sezonu te apetyty rosły, bo wiadomo, no Płock troszeczkę sobie psu nakrwił już w pierwszej kolejce, ale wiadomo, no moim zdaniem dobrze robiliśmy, że trzymaliśmy się tego naszego planu minimum, a wszystko, co byłoby powyżej, to byłoby tylko na plus. Powiem tak, że na pewno gdyby nam ktoś nie podłożył kłody pod nogi w grudniu, to może ta liga byłaby przez kolejne miesiące nudniejsza, tak, z punktu widzenia kibica. Wiadomo, bo zawsze są osoby, które chcą, żeby ta liga do końca była bardziej atrakcyjniejsza, żeby te decydujące mecze rozgrywały się w ostatniej kolejce.
Przetrwałeś praktycznie cały sezon bez kontuzji. Na pewno to
Tak, na pewno to bardzo mnie cieszy. Kosztowało mnie to bardzo dużo pracy, tak, bo to nie jest tylko to że wiadomo, że treningi to też jest regeneracja po treningu, dobrze wykorzystanie czasu wolnego, więc to nie jest tylko w sporcie to, co my tutaj widzimy na meczach, czy tylko to, co my widzimy na tym, to też jest to, że dbanie o siebie poza boiskiem, więc bardzo się cieszę, że wytrzymałem, a przede wszystkim bardzo się cieszę, że przez ten cały sezon utrzymywałem jakąś taką równą formę. To było zawsze i jest w mojej karierze najważniejsze, żeby nie mieć tej formy, że raz 10, raz 5, raz 8, zawsze, mimo że nie w każdym meczu strzelałem po 10 bramek, zawsze potrafiłem również chłopaków wspomóc inaczej.
i ta twoja równa forma została doceniona. Otrzymałeś statuetkę dla gladiatora, dla najlepszego bocznego rozgrywającego. Jak duże znaczenie ma dla ciebie ta nagroda?
Na pewno w sporcie drużynowym najważniejsza jest drużyna, ale indywidualne jakieś nagrody bardzo cieszą. Zawsze jest to jakieś Nie to, że ukłon, ale na pewno jakieś wyróżnienie i docenienie tej mojej ciężkiej pracy, jaką wnoszę do zespołu. Jest to na pewno jakimś motorem napędowym na przyszłość. Mimo że jestem doświadczonym <laughs> zawodnikiem, tak jak powiedziałem przed sezonem, nadal mam głód, nadal mnie to cieszy. Mam kontrakt na następny sezon. Co będzie potem, zobaczymy. Na razie za dzień, za dwa zaczynają nam się wakacje, urlop. Wydaje mi się, że bardzo zasłużony dla nas, bo jak powiedzieliśmy wcześniej, ze względu na te różne sytuacje, jakie miały miejsce w tym sezonie, należy nam się. Musimy przede wszystkim w pierwszych dniach odpocząć i zregenerować się, a później kolejne dni to po prostu ładowanie energii, żeby później ją wykorzystać w przyszłym sezonie.